Chciałbym przywitać wszystkich w kolejnym odcinku Audi Pasjonatów. Dzisiaj prosty poradnik, krótka wymiana, w zasadzie wymuszona moim błędem, co tu owijać w bawełnę. Wymieniałem niedawno, dokładałem port A U X oryginalny, tą taką wnęką tutaj i nieumiejętnie ściągałem tunel środkowy, z tego względu, no to jakby wymusiło to, że, że muszę tą nakładkę wymienić. Jak to zrobić? No w tym filmiku no, krótko, krótko Wam pokażę. Co do nowej. Będziemy zakładać nakładkę z S trzy. Skonstruowana jest praktycznie tak samo, no może troszkę grubsza, ma inne przeszycia, ale zasada montażu jest ta sama, więc możemy na tym przykładzie to wytłumaczyć. Tutaj w środku mamy blaszkę, która jest zagięta do dołu, czyli jeżeli to mamy w ten sposób, to ta blaszka znajduje się tutaj w tym miejscu. Przy górnej ściance musimy włożyć płaskie, cienkie narzędzie, żeby nam tą blaszkę udało się podhaczyć do góry, bo ona tutaj blokuje się na ząbkach. Czyli delikatnie tutaj wkładamy do tyłu. O, jest. I teraz tak, ona się trzyma. Nie chcę puścić, czyli jeszcze raz musimy powtórzyć zabieg. Namierzyć sobie ją. O, mam, zobaczcie. Czyli w momencie, kiedy udało nam się zbić z jednego zęba tą blaszkę, to ona wskoczyła sobie przy wyciąganiu tutaj w to miejsce i musimy zabieg powtórzyć, jeszcze raz ją odgiąć. I tutaj nasza nakładka jest na wierzchu. Teraz przycisk, no prosta sprawa. On sobie sam schodzi. O. Z tym, że ja się zastanawiam, bo widzę, że, że one są identyczne, z tym, że mój jest mniej wytarty. Zostawię sobie tutaj swój, bo to jest to samo praktycznie. Ten tutaj jest troszkę pozdzierany na krawędziach. To jest to samo. No i dobra. I montujemy nową nakładkę w ten sam sposób, blaszką do góry i takim solidnym szarpnięciem. O, dla pewności siedzi. No stara to Gdzieś się nadaje tylko chyba albo do wyrzucenia, albo do obszywania, jak się komuś opłaca. Koszty, koszty takich nowych nakładek gdzieś w ASO widziałem dwieście złotych, dwieście z hakiem. Używki od dwudziestu w górę. Z S trójki też możemy poszukać. To jest koszt tam rzędu pięćdziesięciu złotych. Także nie jest to jakiś tam ogromny koszt, a zawsze jakiś smaczek dodatkowy. Dobrze, to w tym filmie wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Bardzo prosilibyśmy Was o, o lajki, o suby. Będziemy wtedy wiedzieć, ile osób nas, nas obserwuje, ile osób nas interesuje, ile osób interesuje to, co, to, co robimy. No i co? No i do następnego filmu w takim razie. Trzymajcie się, cześć.